Mój kanał w szczególności będzie opierał się na nagrywaniu filmików komputerowych. W takich super śmiesznych filmików komputerowych. Jakich kurwa filmików? Siemaneczko, jestem Rudy, a oto mój nowy kanał na YouTubie. A tak naprawdę to jestem Kamil, chyba. Oto mój kot, oto mój kot. Kot. Mój kanał w szczególności będzie opierał się na nagrywaniu gier komputerowych. W śmieszniejszy lub mniej śmieszniejszy, ale na pewno śmieszny, bardzo śmieszny sposób. I w ogóle będą zajebiste te gry i w ogóle mówię wam, oglądajcie, bo będą super te gry, co nie? Super będą! Najlepsze! Jeżeli wam się filmik podobał i chcecie mnie dalej oglądać, kliknijcie tutaj ten przycisk taki dołącz do rudych. Tutaj będzie taki zaraz wyświetlony. O, tutaj już jest. Nie zapomnij również o fanpage'u, który będzie trochę wyżej wyświetlony. Tutaj, o tutaj. A pod filmikiem zostaw łapkę, jeżeli ci się podobało. A jeżeli ci się nie podobało, to też zostaw łapkę. Ale też same łapki do góry oczywiście. Nic więcej. Aha, i zapomniałem dodać. Vlogów nie ma i nie będzie.
Vlogów nie ma i nie będzie.
Na razie dziękujemy.